Jesteśmy organizatorem targów w formule B dwa B, stąd nasza obecność tutaj w Polsce. W zeszłym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy targi Warsaw Build. W tej chwili witam Państwa na trzecim dniu targów Warsaw Build dwa tysiące czternaście. Są to międzynarodowe targi budowlane i wnętrzarskie. Trzeci dzień jest taką naszą nowością tutaj na, na rynku mazowieckim, dlatego że zaprosiliśmy do udziału w targach również klientów indywidualnych. Targi mają formułę business to business, to jest podstawa, zamysł naszej, naszej imprezy, więc promujemy i zapraszamy do udziału w targach przede wszystkim osoby związane z branżą budowlaną i wykończeniową. Natomiast dzisiaj, tak jak już wspomniałam, szczególnie zapraszamy architektów, projektantów wnętrz, dlatego że to właśnie dla nich dedykowany jest dzisiejszy program towarzyszący targom, jak i również inwestora indywidualnego, prywatnego. Mamy w tym roku siedemdziesięciu wystawców z dwunastu państw. Przede wszystkim są to wystawcy z Polski, natomiast obecni są również producenci z Portugalii, Niemiec, Białorusi, Ukrainy. Również to, co wyróżnia nasze targi, to nie tylko obecność wystawców międzynarodowych, ale również grupy odwiedzających, z, w szczególności z państw sąsiadujących z Polską. W tym roku odwiedziły targi delegacje z Ukrainy i z Algierii, ale również dziennikarze i przedsiębiorcy z tak odległych zakątków jak Meksyk czy Zjednoczone Emiraty Arabskie. Naszym celem jest organizacja targów, które będą imprezą dedykowaną branży, gdzie oprócz zaznajomienia się z ofertą prezentowaną przez naszych wystawców będzie można też nabyć jakąś wiedzę fachową. Dlatego tutaj realizujemy program towarzyszący targom, gdzie każdy ekspert bądź osoba pra- pracująca na co dzień w branży budowlanej czy wnętrzarskiej może przyjechać, wysłuchać prelekcji, wziąć udział w warsztatach, wysłuchać wykładów ekspertów i również nabyć tą wiedzę ekspercką, czy podzielić się swoją w panelach dyskusyjnych. Więcej informacji o targach Warsaw Build znajdziecie Państwo na stronie internetowej warsaw build kropka p l lub na naszej stronie na Facebooku. Serdecznie zapraszam.